Jako że przed nami bardzo ciekawy rok, bo już mniej niż 12 miesięcy zostało do halvingu Bitcoina, w dzisiejszym materiale chciałbym podsumować dosłownie wszystkie informacje na temat tego, co powinniście wiedzieć, jeżeli chodzi o samego Bitcoina, altcoiny i ich zachowanie w przeszłości, żebyście więcej nie musieli marnować czy tracić czasu na oglądanie filmów podobnego pokroju. Więc tak naprawdę, no, witam Was w ostatnich 12 miesiącach, kiedy to właśnie potencjalnie historycznie byliśmy przed początkiem dzikiego rajdu na rynku kryptowalut. Bardzo wiele osób spodziewa się tego samego i czy historia zatoczy krąg, czy ponownie okaże się po prostu powtarzalna i zduplikowana w tej czy innej formie, tego jeszcze nie wiemy, ale na pewno jestem w stanie Wam pokazać kilka takich bardzo kluczowych interakcji rynku kryptowalut osadzonych w konkretnych datach, które bezpośrednio wpływają na to i pozwalają oszacować, co i w którym momencie robić, żeby zmaksymalizować potencjalne zyski na hossie, po prostu wyciągnąć z niej jak najwięcej, wycisnąć ją jak cytrynkę i zarobić, no, przynajmniej raz w życiu fajne pieniądze. Zakłada się, wiele osób tak mówi, że jeżeli ta hossa nadejdzie, to będzie ona jedną z ostatnich lub nawet ostatnią tak zauważalną, tak zmienną na rynku kryptowalut, ponieważ potem tego kapitału będzie coraz to więcej. Uważam, że ten scenariusz jest bardzo prawdopodobny, żeby się ziścił, dlatego chciałbym, żebyśmy będąc już na tym rynku kryptowalut, operując tutaj razem i oczekując tej potencjalnej hossy, po prostu zrobili co się da, żeby po prostu dać sobie tą ostatnią szansę, jeżeli ktoś się spóźnił na poprzedniej hossie, wykonał złe ruchy, dokonał złych wyborów, to żeby teraz mógł po prostu już finalnie z takim zdroworozsądkowym podejściem podejść do sprawy kompleksowo, no i raz na zawsze z tym rynkiem się rozliczyć tak, żeby po prostu pozytywnie, nawet jeżeli zakończyć, to po prostu zakończyć z oklaskiem od widzów, fanfarami i wynieść z tego nie tylko zgubne doświadczenie, ale co najważniejsze pieniądze i to raczej większe niż mniejsze. Jeżeli dobrze pamiętam, to dwa poprzednie halvingi Bitcoina były kolejno w czerwcu 2016 roku i w maju 2020 roku. W chwili obecnej na ekranach macie pokazane to, jak kształtowała się cena Bitcoina zaraz po tych halvingach. To, co możemy na pewno zauważyć, to fakt, że Bitcoin troszeczkę zlagowany w okresie tego halvingu, zaraz później tak naprawdę w ciągu kilku miesięcy miał bardzo dobre prowzrostowe warunki, rósł na swojej wartości, no po prostu przebijając coraz to kolejne rekordy, tak? I tutaj tak naprawdę ta cecha była powtarzalną w trakcie ostatnich dwóch cyklów. No widzieliśmy, że po prostu ma zastosowanie i teraz ten może być troszeczkę inny. Nie wiadomo, czy tutaj będzie ta zasada do 3 razy sztuka. Mówię do 3, bo te poprzednie gdzieś tam potencjalne halvingi były w momencie, gdy rynek był na tak mikroskopijnie niskich wartościach, jeżeli chodzi o kapitalizację i wycenę poszczególnych coinów, że nie ma tutaj do końca czego porównywać, tak? Byliśmy w momencie, gdzie na rynku było na przykład kilkaset milionów dolarów, a teraz mamy ponad bilion dolarów, więc 2000 razy więcej. Dlatego też nie chcę porównywać czegoś, gdzie próba błędu jest tak mała i gdzie inwestorów było niewiele do momentu, gdzie zapowiada się na setki milionów ludzi w kryptowalutach w trakcie na przykład jednej hossy, jednego cyklu. Dlatego też uważam, że oprzemy się na dwóch poprzednich cyklach i na dwóch poprzednich halvingach oraz takich datach około po prostu zahaczających o to, co w tym momencie się wtedy działo. Dlatego Widzimy, że zaraz przed halvingiem ten rok poprzedzający był dosyć taki lichy, bym powiedział, i to tak naprawdę dwukrotnie. Jakby nie patrzeć, rok przed halvingiem często mieliśmy drugie zahaczenie o jakieś dno bessy, często mieliśmy sytuację, gdy Bitcoin jeszcze cały czas po prostu szukał tych sił, zbierał, był dosyć zmienny, tak, czasami kosztował parę tysięcy dolarów, na przykład 4, czasami 3,5, a czasami 6,5, dlatego te zmienności nawet wynosiły w okolicach 100%, 50%, zależy od momentu, ale dało się to też wykorzystać. Ja przedstawię Wam w dzisiejszym filmie też kilka strategii, których się trzymam, które kultywuję, żeby ten rok do zbliżającego się halvingu wykorzystać jak najlepiej i zarobić po prostu na tym jak największe pieniądze. Osoby, które kanał oglądają od dłuższego czasu, już widzą, że film zapowiada się w takim starym stylu z przytupem, bez jakichś tam zbędnych wielu kart w przeglądarce, tylko treściwe mięso, moje przemyślenia, które sobie podsumowałem dzisiaj krok po kroku, żeby przekazać Wam je w tak jak najbardziej przyswajalnej formie. Dlatego też, jeżeli chodzi o Bitcoina, ja ten czas chcę wykorzystać na akumulację. Mam takie założenie, którego się trzymam, później zdradzę Wam więcej szczegółów, ale w dużym skrócie chodzi o to, że do 30 tysięcy dolarów za jednego bitcoina i do 2000 dolarów za jedno Ethereum akumuluję je, ile się da, jak najwięcej, jak najprędzej, jak najszybciej, żeby po prostu zebrać ich taką ilość, jaką by się chciało. Oczywiście nie jest to do końca zawsze możliwe, bo nam jest zawsze mało jako gatunkowi ludzkiemu, ale jednak ile się da, to chcę wykorzystać. Może się okazać, że w pewnym momencie, na przykład 3 miesiące przed halvingiem, już nie będzie możliwości akumulacji bitcoina poniżej 30 tysięcy dolarów za sztukę. Jest to bardzo prawdopodobny scenariusz. Ja do tego momentu każde takie spadki, każdą taką lukę na rynku, co niejednokrotnie powtarzam w filmach, czy na Twitterze, czy w postach na Telegramie, wykorzystuję i chcę akumulować ich jak najwięcej. Dlatego też sprawdźcie sobie, jak wyglądała historia altcoinów przed tak naprawdę halvingami. Ten poprzedzający rok często był najgorszym okresem pomiędzy po prostu szczytami poszczególnych cyklów, poszczególnych hoss, powiedzmy, na rynku kryptowalut. Dlatego też ja zakładam, że akumulacja altcoinów w chwili obecnej nie jest jakimś bardzo wybitnym pomysłem. Część z tych projektów na pewno podupadnie na sile, część z nich będzie zlikwidowana do zera, będą rug pulle i po prostu jakieś exity z tych projektów, żeby więcej nie musieć już ich prowadzić, tak? Dlatego w obecnej sytuacji ja raczej skupiam się stricte na akumulowaniu Bitcoina, Ethereum w jak największych ilościach i w proporcji, szczerze mówiąc, 90% w tych dwóch kryptowalutach do 10%, jeżeli chodzi o resztę rynku. Nie mam również jakiejś wielkiej ekspozycji na jakiekolwiek alokacje, launchpady, presale, launchpoole i tak dalej, ale o tym opowiem. Zdarzają się wyjątki, takie rodzynki w tym świecie, które warto wykorzystać. Również jeden w tym filmie Wam przedstawię, więc oglądajcie do końca. Mam swoją strategię. Stwierdziłem, że w tym trzecim już moim cyklu na rynku kryptowalut chcę po prostu wykorzystać go na maksa, po prostu wręcz jak taki nudny nerd, nie obrażając niektórych pewnie, krok po kroku po prostu trzymać się założeń i strategii, którą sobie wcześniej obrałem za taki kurs, wiecie, wiążący wręcz Bo inaczej będę uważał się za taką jednostkę słabą inwestycyjnie, za osobę, która po prostu nawet względem siebie nie potrafi dotrzymać pewnych obietnic. No już zachowujmy się po prostu poważnie. Jeżeli coś sobie ustaliliśmy, to róbmy tak, a nie inaczej, bo nas tam emocje poniosą. Mam pewnego rodzaju również zabezpieczenia na małpi mózg i gdzieś tam przechowuję kryptowaluty w taki sposób, żeby nawet bezpośrednio nie mieć do nich dostępu. Nawet jeżeli w najgorszym wypadku po dwóch drinkach stwierdziłbym, że chcę sprzedać mojego bitcoina, bo mi tam popaliło zwoje i na 15% na minusie albo na plusie chcę się go pozbyć, to nawet nie mam fizycznie takiej możliwości w praktyce, bo po prostu mam to tak skonstruowane, że nie jestem w stanie wejść na telefon i stwierdzić, dobra, sprzedaję. No nie, to jest autozabezpieczenie przed samym sobą, trzeba być samoświadomym swoich poszczególnych decyzji i faktów, które gdzieś tam w przeszłości zrujnowały potencjalny zysk z inwestycji, zwrot, dlatego też w tym cyklu w ogóle, pomijając, że już jestem doroślejszy, mądrzejszy i tak dalej, nie chcę nawet technicznie dać możliwości samemu sobie, żeby do tego dopuścić, żeby już nigdy nie żałować. Wiecie, rynek kryptowalut cechuje się tym, że płynie sobie od trendu do trendu, jest bardzo zmienny i tak naprawdę każdego kwartału coś innego gdzieś tam nas może zaciekawić. Ja mam osobiście takie podejście, szczególnie patrząc na ostatni cykl, że nie przywiązuję się jakoś romantycznie, nie zakochuję się w tych moich altcoinach i po prostu nie chcę ich akumulować w nieskończoność, wierząc bardzo, że któreś z nich zrobią kolejne razy 200. Zazwyczaj, tak serio, projekty, które już są na rynku, mają bardzo małą szansę na to, żeby tak wielkie wartości na kolejnym cyklu zwrotu zrobiły, bo już swoje pokazały, często są wartości po prostu spadkowej, nawet terminalnej, jeżeli chodzi o fazę upadkową, bym powiedział, dlatego ciężko przewidzieć, który akurat z nich zrobi takie maksymalne rezultaty. Na akumulację altcoinów, nowych tworów, pod ciekawe trendy przyjdzie pora. Jak to u mnie wygląda, zaraz się z wami podzielę tą taktyką, więc słuchajcie uważnie. Uważam osobiście, że gdy Bitcoin prędzej czy później, nie określam tego w widełkach czasowych, w ramach po prostu zakładam, że taka sytuacja będzie miała miejsce, będzie atakował 50, 60 tysięcy dolarów i będzie to taki moment, gdzie już niewiele brakuje do tego piku all-time high, które wynosiło tam 68,5 czy 69 tysięcy dolarów, to prawdopodobnie psychologicznie od tego momentu będzie duża zawrotka. Będzie korekta taka, że ludzie się postarają w gacie i stwierdzą, że oho, jednak się ewakuujemy, jednak all-time high nie będzie, tak? Zakładam, że może być korekta na poziomie 20, 30 czy 40 paru procent, co na rynku kryptowalut niejednokrotnie miało miejsce i sam miałem takie sytuacje, że dosłownie z dnia na dzień moje portfolio było warte o 50% mniej. I w tym momencie, gdy ja na poziomach 40-50 tysięcy dolarów sprzedam część swoich bitcoinów, które akumuluję od teraz i będę i tak na razy 2, na razy 2,5, zależy jaką finalną będę miał średnią stopę wzrostu. No oczywiście wszystkiego nie sprzedam, ale sprzedam część, żeby mieć po prostu pieniądze na zakup potencjalnie altcoinów, oprócz stablecoinów, które będę trzymał na ten poczet, tak? I w tym momencie, gdy ta korekta nadejdzie, dużo altcoinów dostanie po dupie, ale co ważne podkreślenia, właśnie w tym momencie bardzo dużo projektów będzie już się tworzyć. Zobaczcie, ci deweloperzy, te osoby, które stoją za takimi firmami technologicznymi, właśnie w naszej branży blockchainowej, czekają na okazję, gdy będziemy bardzo blisko momentu, gdzie po prostu przekroczymy all-time high. I gdy to się wydarzy, to oni będą we wzmożonych siłach, podkasane rękawy będą mieli, będą tworzyć te projekty raz po raz i rynek prawdopodobnie w okolicach 50 tysięcy dolarów za bitcoina zaleje fala nowych projektów. I wtedy, jeżeli taka korekta nadejdzie, a te projekty już będą po prostu na rynku, w fazach właśnie pre-sale, private sale, na początkowych listingach, jako nowe coiny na mniejszych giełdach, ja wtedy, gdy po prostu utnę im rączki, niektóre z nich spadną o 70%, zamierzam te nowe coiny poskupować za część zysków z bitcoina, jeżeli korekta by nadeszła, a jeżeli nie, to po prostu stracę na tym, że tego bitcoina sprzedałem po prostu za szybko, ale będzie to tylko część, plus będę miał stablecoin na ten poczet, dlatego to jest taka, powiedzmy, taka taktyka, która tak naprawdę nie ukraca mi potencjału zysku z każdej strony, tylko po prostu ewentualnie lekko go modyfikuje na moją niekorzyść lub bardzo mocno na korzyść, więc risk to reward tutaj według mnie jest na wysokim poziomie i uważam, że ta strategia może mieć zastosowanie. Jeżeli ktoś chce zrobić podobnie, to niech sobie później do tego filmu wróci albo to zapisze. Myślę, że może być to ciekawa opcja na rozegranie tych następnych kilkunastu miesięcy, czy na przykład 2 lat. Już odpowiadam na pytanie, dlaczego obecnie akumuluję praktycznie tylko Bitcoina i Ethereum oraz kilkanaście mniejszych coinów, które gdzieś tam pokazuję czasami w filmach, czy piszę o nich w postach, ale to są i tak znikome proporcje w stosunku do tego, co mam w Bitcoinie i Ethereum. No uważam, że nawet jeżeli one spadną o kilkadziesiąt procent kolejnych, ja sobie to na tyle uśrednię, że naprawdę tego nie odczuję. To nie są pieniądze, których potrzebuję, więc płynnie przejdę sobie przez ten okres oczekiwania do czasu następnego halvingu i potencjalnej hossy, żeby potem na tym zyskać. No bo po to tutaj jestem, tak? Dla pieniędzy, tak jak większość z was. Jako że mogę się przy okazji dzielić wiedzą, coś przy tym też zarobić, czemu nie? Mi to sprawia przyjemność, frajdę, więc zamierzam tutaj z wami być, dopóki matka natura pozwoli, dopóki nie będę miał jakichś pomysłów na założenie stacji kosmicznej lub jakiejś firmy związanej z robotyką czy AI, bo również to mnie ostatnio interesuje. Ale na razie cieszmy się chwilą i bawmy się, póki tutaj wszyscy razem jesteśmy. Więc ja zakładam, że poziomy do 30 tysięcy dolarów za jednego bitcoina i do 2000 dolarów za jedno Ethereum są poziomami optymalnymi, żeby kilkukrotnie tylko na tych dwóch coinach móc zarobić w trakcie następnego cyklu. Nawet jeżeli bitcoin by kosztował 80 tysięcy dolarów, to ja tego bitcoina sprzedam na prawie razy 4, bo będę miał średnią cenę, nie wiem, 22-3 tysiące dolarów zakupu, tak? Akumuluję od 17 tysięcy dolarów. Informowałem was o tym, że 15,5 tysiąca dolarów to jest według mnie dołek na Bitcoinie. Pomyliłem się o 24 dolary. Tu jest mój post na Twitterze, żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr, ale jednak nie miałem wtedy funduszy już, bo się wyprzedałem ze wszystkiego. Życie nie jest bajką kolorową, nie będę was oszukiwał, że idealnie za 15,5 tysiąca dolarów kupiłem. No nie. Tak uważałem, kupiłem trochę drożej, dalej jest ok, dalej już nawet w chwili obecnej jestem sporo na plusie, więc mi to sprzyja. No i po prostu tak uważam. Potem część tego kapitału, tak jak mówiłem w trakcie tej mojej strategii inwestycyjnej, będę zamieniał w świeże altcoiny na dużych spadkach, na potencjalnej korekcie, która według mnie będzie jedną z większych w trakcie następnej fazy prowzrostowej i w taki sposób właśnie chcę kultywować te moje kryptowalutowe tradycje i po 7 latach prawie już, bo w lipcu czy w czerwcu, mija 7 lat odkąd na tym rynku kryptowalut, czasami z przerwami, ale jednak jestem, to uważam, że to może być ciekawy po prostu pomysł na rozegranie tego w taki, a nie inny sposób. Taka informacja dla osób, które nie lubią się nudzić i które na tym rynku kryptowalut operują każdego dnia, mają czas na różnego rodzaju zagrania, nie tylko oczekiwanie pod kolejny cykl, to ja mam również taki wręcz kapitał przeznaczony stricte na trading, tak? To jest kapitał, który w ogóle nie jest podatny na jakieś spadki na rynku, na wzrosty. Ja, słuchajcie, mam pewną pulę USDT, którą traduję. Ja nie traduję dużo, nie jestem zawodowym traderem, jestem osobą, która ma kilka, kilkanaście przemyśleń w skali miesiąca. Są to z reguły trady na dźwigni, ale nie dłużej. Razy 2, razy 3, razy 4. Na mojej grupie na Telegramie KDP Wiadomości, link jest w opisie, często się tam nimi dzielę. Oczywiście na płatnej arenie tradingu, czy na koszarach tradingu, na VIP-ie tych trade'ów jest o wiele więcej, ale to jest taki przedsmak dla osób, które chcą sobie zobaczyć. Ale więcej trade'ów wykonuję właśnie na bazie zagrań od naszych traderów, od Piotrka, od Majka, którzy gdzieś tam na arenie tradingu cały czas tradują, to jest ich też pośrednio zawód, zajmują się tym prawie zawodowo, no i dzięki temu mogę po prostu również współuczestniczyć w tych zyskownych lub niezyskownych trade'ach. Ostatnio jest naprawdę ok, nawet Wam wrzucę tutaj tabelkę, przeskroluję z zagrań Piotrka i zagrań Majka, żebyście sobie zobaczyli, jak to teraz wygląda. No i mniejsza, tak i tak nie mam z tego bezpośredniej korzyści, bo nabór do areny tradingu jest zamknięty, a na Discorda, na VIP-a każdy może gdzieś tam się zapisać za darmo, wystarczy być z reflinka mojego na Bybicie, link też jest w opisie. Klikacie sobie zakładka VIP, członek VIP i tam macie całą jakby agendę, jak dołączyć, instrukcję, to jest 15 minut. To nie jest płatne, tam jest część zagrań z areny tradingu, więc to jest takie fajne dla osób, które chcą sobie to sprawdzić, jak to wygląda. No ale mniejsza, bo zboczyłem z toru. Link do Discorda też jest w opisie. Po prostu chodzi o to, że ja te trady wykonuję trochę z takich własnych przemyśleń, a trochę od naszych traderów, tak? Robię ich, nie wiem, 15, 20, 30 w trakcie miesiąca i tutaj na tej podstawie mnie nie interesuje, czy wiecie, Bitcoin spada, czy rośnie, czy coś takiego. Ja gram tylko i wyłącznie na zmienności, czyli operuję na tym, że rynek kryptowalut w ciągu na przykład jednego dnia spadł o 6% całkowicie, tak? Wyszukujemy coiny, które są podatne na przykład pod longa, pod shorta i staramy się je rozegrać bardziej pod względem wydarzeń lub Piotrek na przykład pod względem analizy technicznej, a nie na bazie jakichś tam innych wskaźników. To są dosyć dynamiczne trady, to są naprawdę szybkie trady, zagrania, większość z nich zamykam w ciągu kilkunastu czy kilkudziesięciu godzin, więc uważam, że taka rotacja kapitałem jest wskazana i tutaj rzeczywiście w skali roku, jak wykręcę z tego kilkadziesiąt procent przy takim kapitale, jaki obracam, będę bardzo zadowolony, nie poświęcam na to całego etatu czy całego miesiąca, więc tym samym jest to według mnie taka strategia, która uniezależnia nas troszeczkę od wahań cen na rynku kryptowalut, tylko i tak te po prostu pieniądze na poczet tradingu trzymamy bazowo w stablecoinie, w USDT, w USDC, jak tam sobie lubicie i w czym tradujecie, w jakiej parze i na bieżąco używacie ich w jakimś tam fajnym risk management i money management procentowo, ile możecie ryzyka poświęcić na dany trade, tyle przykładowo w taką pozycję wchodzicie, tak? Ja z reguły gram w taki sposób, że od tak 1% do 5% portfolio na poczet tradingu używam na dane zagranie. Stop lossa mam gdzieś na poziomie takim, że do 10% potencjalnie danej pozycji jestem w stanie stracić, a risk to reward ratio minimum na poziomie 2 do 1, żeby przykładowy kupon do odcięcia był dwukrotnie wyższy niż taka kara finansowa, tak? Czyli jeżeli jestem w pozycji na 1000 dolarów, to muszę minimum zyskać na niej na przykład 1200, a stracić 100 dolarów maksymalnie, żeby uznać ją za taką zyskowną, czy o takim sporym potencjale w ogóle na zwrot z inwestycji. Ale mniejsza, chciałem Wam tak pokrótce przekazać, jakie mam przemyślenia i jak ja do tego podchodzę, więc to jest taki bonus w trakcie tego filmu dla osób, które też chcą coś tam zrobić, chcą tradować, chcą również korzystać na tym, że rynek kryptowalut albo spada, albo stoi w miejscu, bo to, że są na rynku kryptowalut spadki, wcale nie oznacza, że nie da się na nim zarabiać. Po prostu trzeba mieć dostęp do informacji, przemyśleń i jakiś czas tutaj spędzić lub otaczać się osobami, które taką pracę wykonują każdego dnia. Teraz jest dobra okazja na akumulację takich ciekawych coinów pod przyszłą hossę, ale oczywiście nie w dużych proporcjach, ale jednak jest. W końcu, no bo w końcu dawno czegoś takiego nie było, na Bybicie jest nowy launch pool. Ostatnio, jak kiedyś nagrywałem film właśnie o launch poolu Genso Kishi, to ten projekt od czasu zlaunchowania z tego Bybitowego właśnie poola wzrósł na wartości 8700%, czyli 87-krotnie na all time high. Na launch poolu na Bybicie był po 2 centy, później udawało się go sprzedać nawet po dolara 60 z haczykiem, czy tam nawet 70 parę, więc naprawdę były to wartości no wręcz ekstremalnie wysokie, ale wiadomo, nie zawsze da się takie wartości powielić. Więc jeżeli macie jakieś bity na zbyciu, czyli tokeny takie po prostu DAO, które współpracują pośrednio z giełdą Bybit, czy właśnie chcecie je sobie kupić, czy coś, to możecie to zrobić. Nie zapłacono mi za ten odcinek, zarabiam tylko z afilacji, więc jeżeli chcecie się zarejestrować, wesprzeć kanał, przy tym też mieć 10% cashbacku, przy tym mieć, słuchajcie, bonus $20 za KYC, bo do 18 maja taka akcja ma miejsce, czyli jeszcze 3 dni zostały, czy 2, żeby to zrobić. No i mieć jeszcze bonus $20 w USDT za $100 depozytu i $100 trading volume, to jest tylko ode mnie, ja z moich pieniędzy oddaję część po prostu na poczet takiego zagrania marketingowego co miesiąc, to zachęca nowe osoby do po prostu dołączenia na giełdę i oddaję wam też część zysku, więc to jest takie fair, wy mnie wspieracie, ja wam część oddaję, więc akumulując te wszystkie bonusy, dosyć prosto można gdzieś tam nowe osoby około 250 zł odebrać, wykonując parę tam zadań, mały trading volume i tak dalej. To jest opisane też w opisie, link macie też mój, widzicie, jak to teraz kliknąć, wchodzicie sobie, no i oprócz tych bonusów dla nowych osób, tak samo jak i stare osoby, mogą sobie te KYC zrobić, tam trzeba mieć chyba $50 na funding koncie, potem wejść w zakładkę rewards i sobie to odebrać, więc to sobie możecie sprawdzić. No i przy okazji właśnie wziąć udział w tym launch poolu. Teraz wchodzi taki coin, który według mnie może być dosyć ciekawy. Ja go gdzieś tam będę troszeczkę starał się posiąść. Z reguły na giełdach te kryptowaluty, które są na launchpoolach czy na launchpadach, są w jakiś sposób, wiecie, weryfikowane, przez co po prostu jest większa szansa na to, że one przetrwają do hossy, bo z reguły stoją za nimi większe twarze, jakieś technologiczne twory i rzeczywiście osoby, które gdzieś tam mają raczej dobre intencje. Różnie bywa, ale statystycznie jest na to większa szansa. Więc ja tego trochę coina sobie dorzucę do tych kilkunastu różnych altcoinów, które gdzieś tam mam w mojej proporcji. 1-2% portfolio zamierzam w nim trzymać, no bo czemu nie? Każda osoba, która jest z mojego linku na Bybicie, ma również 10% cashbacku, co jest automatycznie odejmowane od waszych prowizji, Więc po prostu nie opłaca się mieć czystego konta, czy nie opłaca się czasami tradować na innych giełdach, bo te prowizje są większe, a te pieniądze można zaoszczędzić na akumulację Bitcoina czy Ethereum, czy innych coinów, nawet tego na Launchpoolu, czy zakup bitów, jeżeli chcecie, więc link jest w opisie. Tam macie też pokazane na ekranie właśnie dodatkowe bonusy w zależności od depozytu i trading volume, jaki zrobicie. Dostaję też od Was pytania w wiadomościach prywatnych, jak ja w chwili obecnej po prostu poukładałbym sobie ten czas i co bym robił, żeby gdzieś tam jeszcze ten rok wykorzystać jak najlepiej się da i dorobić sobie trochę pieniędzy, tym samym po prostu móc zakupić więcej kryptowalut, tak? Na pewno, co widzieliście ostatnio, jest sporo airdropów, jest sporo gdzieś tam takich akcji marketingowych od tych projektów, które warto śledzić. Na przykład teraz ma być od Venom Foundation, był od Arbitrum fajny airdrop, gdzieś tam z Sui dało się załapać na alokację, to nie był airdrop, ale wiecie, dało się tam jakąś fajną alokację zdobyć i też razy kilkadziesiąt zrobić, więc raz po raz takowe będą. ZK Synth się szykuje, tak? Więc tym samym warto śledzić takie większe wydarzenia. Wiecie, nie rozdrabniać się na jakieś takie mega małe airdropy, bo one są bardzo ryzykowne, z reguły nic z tego nie ma, marnujemy czas na testowanie sieci i tak dalej, a zwroty są znikome lub żadne, ale takie większe gdzieś tam można poświęcić na to czas. Jeżeli i tak na rynku kryptowalut jesteśmy, przeczytajmy reguły, instrukcje. Ja też takie filmy wrzucam z update'ami, więc sobie sprawdźcie na kanale. I na Discordzie darmowym jest zakładka, słuchajcie, z airdropami. Tam są dokładne instrukcje do airdropów i tego, jak to działa, co trzeba zrobić, żeby po prostu się załapać. I na przykład na Arbitrum nawet moi znajomi zyskali po kilka tysięcy dolarów, mi samemu też tam tych coinów się udało trochę odebrać, więc uważam, że jest to fajna rzecz, szczególnie jeżeli ktoś ma trochę czasu i warto ten czas na airdropy wykorzystać. Na pewno podjąłbym też rękawice ku researchowi, tak, czyli po prostu ku sprawdzaniu poszczególnych projektów. Może akurat wyłapiecie jakąś perełkę, która według Was będzie w stanie dowieść wyniki do następnej hossy, na następnym cyklu nas wszystkich gdzieś tam podsyci tą swoją innowacyjnością i rzeczywiście zagwarantuje fajne stopy zwrotu. To jest niewykluczone totalnie, że wiecie, znajdziecie akurat teraz projekt, który przetrwa i zrobi duże wzrosty, ale jest o to dużo ciężej niż po prostu w odpowiednim momencie cyklu, o czym mówiłem na początku tego filmu w trakcie przedstawiania wam mojej strategii, tak? Więc jeżeli chcecie, poświęcajcie godziny dziennie na walidację pomysłów, strategię tych projektów, sprawdzanie trendów, wyszukiwanie, jak to obecnie działa, a może akurat wpadnie wam coś w oko i stwierdzicie, kurczę, to może zagrać, tak? I w takim wypadku, angażując swój kapitał teraz, zależy od momentu, w jakim projekt się znajduje i wyceny danego tokena, to możecie jeszcze coś tam zyskać. Wiadomo, że ryzyko jest większe do zabawy, te risk to reward trzeba gdzieś tam policzyć i z reguły na innym etapie cyklu jest to po prostu bardziej optymalne, ale jeżeli teraz macie czas, to nic nie stoi na przeszkodzie. Możecie zrobić sobie listę na przykład kilkunastu coinów, które wam się wydają ciekawe, śledzić ich ceny, jeżeli jeszcze na przykład trochę spadną na wartości, ale nie szykuje się na ich upadek, to sobie zacząć je akumulować. Czemu nie? Można zrobić i tak, to jest fajny sposób na wykorzystanie czasu aż do halvingu. Jako taki bonus w tym filmie chcę wam też trochę opowiedzieć o tym, jakie ja mam przemyślenia względem tych kolejnych trendów na następnym cyklu. Uważam, że na pewno AI, o którym teraz jest tak głośno, będzie dalej takim dosyć prowodyrem tych następnych wzrostów. Będą coiny się pojawiać, które rzeczywiście te AI wykorzystają, ale nie w tak okrojonej i takiej, wiecie, wręcz przygłupiej formie, jak obecne projekty, czyli zastosowując tak naprawdę znikomą część tej technologii, jego potencjału, ale tworząc na tyle innowacyjne rozwiązania, że rzeczywiście przyciągnie to w jakiś sposób nawet osoby z zewnątrz, tak? Zwiększy też adopcję kryptowalut Tego rynku i pozwoli napłynąć kapitałowi, który płynie od rąk osób, które jeszcze nie są inwestorami w kryptowaluty. Dlatego uważam, że to jest jakże konieczne, żeby ta kolejna hossa też nadciągnęła, tak? Jeżeli jakieś aplikacje czy projekty związane ze sztuczną inteligencją będą wymagać przykładowo mikropłatności czy płatności subskrypcyjnej w ich tokenie na blockchainie w formie kryptowaluty, na pewno będzie wtedy łatwiej, żeby takowe projekty osiągnęły sukces, więc też szukałbym po prostu takich, które te warunki spełniają. Uważam też, że przynajmniej w takim dosyć ciasnym okienku czasowym będzie powrót metaversu. Jak wiadomo, też mówiłem o tym 2 lata temu, ta technologia jest mocno niedopracowana, nie ma jeszcze większego zastosowania w życiu fizycznym. Miałem też okazję gdzieś tam sprawdzić, wiecie, te rękawice haptyczne na tych targach w Dubaju kiedyś i tak dalej, ale to dalej po prostu jest takim małym niewypałem, po prostu nie ma jeszcze tej jakości grafiki, zastosowania w pracy, to są dopiero takie po prostu plotki, założenia, marzenia, które można spełnić. Ale za 2-3 lata, gdzieś tam na piku potencjalnego szczytu kryptowalut, jeżeli tam cykl będzie się mniej więcej powtarzał, może się okazać, że któryś z projektów Metaverse dowiezie już poszczególne wyniki, będzie miał zastosowanie w świecie rzeczywistym i co najważniejsze, realnych, oddanych użytkowników, którzy z danej technologii czy aplikacji będą na bieżąco, realnie cały czas korzystać. I wtedy taki projekt może się rozwijać, bo jeżeli ktoś tylko sprzedaje obietnicę, czego mieliśmy też niejednokrotnie rzeczywiście odzwierciedlenie na poprzednim cyklu, co dało zarobić, jeżeli się w dobrym momencie wyszło. Ja też na wielu takich projektach metaversowych zarobiłem. Wiem, że wy też mówiłem, kiedy na przykład sprzedaję, kiedy nie. No ciężko to w jakiś sposób było idealnie po prostu rozegrać, ale dało się. I myślę, że na następnym cyklu również będzie się dało, dlatego na te projekty metaversowe należy zwracać uwagę i oczywiście ja na moich socjalach również, jeżeli czegoś się dowiem, to będę was informował, że takowe powstały lub jeżeli mam jakieś na oku, to zrobię o tym jakiś materiał, wpis na Twittera, na grupę na Telegramie czy na Discordzie, dodam takie informacje, bo uważam, że one są takie ogólnodostępne, że każdy powinien mieć dostęp do tych przemyśleń, a nie powinno być to uwarunkowane tym, czy ktoś zapłacił, czy nie. Kolejne dwa takie trendy, które mogą mieć zastosowanie, które warto według mnie mieć na oku, to na pewno właśnie taka demokracja społecznościowa. Może to troszeczkę zahaczyć o DAO, ale chodzi mi mocno o to, że będą pewnego rodzaju ugrupowania, czy takie zrzeszenia osób posiadających daną ilość coinów i będą jakieś na przykład szczeble hierarchii, takie tiery uwarunkowane tym, ile danych coinów posiadamy i wtedy mamy takie prawo głosu, możemy się wypowiadać na te tematy, po prostu ta moc nasza demokratyczna i siła po prostu głosu lub ilość po prostu jakichś ticketów, która przypada na osobę, zwiększa się z jakby miarą posiadanych tokenów, tak? Jeżeli takie projekty będą się rzeczywiście rozwijać i będą ze sobą niosły jakieś fajne funkcjonalności, to ja również w takich branżach, w takich trendach będę się doszukiwał stricte inwestycji w ciekawe inicjatywy, które dopiero powstają. I ostatnia taka branża, która jeszcze nie jest jakoś mocno tak naprawdę na Oczach wszystkich, to jest powiedzmy automatyzacja pracy, tak to sobie roboczo nazwijmy. Będą na pewno powstawały projekty pomocowe, programy, aplikacje, które będą po prostu nie zastąpiały pracę ludzi w formie sztucznej inteligencji, ale będą boostowały i wspomagały to, co obecnie robimy. Czyli na przykład przyspieszą pracę nad grafiką, przyspieszą pracę nad wykonywaniem rozmów, bo będą to na przykład jakieś rozwiązania, które automatyzują segregację danych matematycznych w tabelkach i tak dalej. I będą to pewnego rodzaju ułatwiacze, takie wspomagacze pracy w poszczególnych branżach, w marketingu, w programowaniu, gdzieś tam wśród udzielania korepetycji, czy jakichkolwiek innych zawodach, które doceni duża gama użytkowników i wtedy na pewno będzie to też również w formie monetyzowanej, właściwie na rynku kryptowalut, w formie jakiejś tokenizacji. Uważam, że niektóre z takich projektów mogą wyjść i tak jak mówię, jeżeli czegoś się dowiem, to również Was będę informował. Więc w tym filmie to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby sobie dołączyć do tych darmowych grup, do Discorda, do Telegrama. Linki są gdzieś niżej w opisie. Jak chcecie odebrać te bonusy za KYC, te takie dedykowane nagrody dla naszej społeczności na Bybicie, to link jest na samej górze w opisie i możecie wtedy od razu wziąć udział w Launchpoolu, a osoby, które już są na Bybit, to sobie sprawdźcie, jak to wygląda. No i dajcie znać w komentarzu, czy taki film Wam się podobał, czy chcecie takich więcej, czy nagrywać więcej materiałów tego typu. Trzymajcie się, subskrybujcie, zostawcie komentarz. Na razie. Cześć.